Zadanie dwudzieste. Dane są punkty M o współrzędnych sześć i zero, N o współrzędnych sześć i osiem oraz punkt O o współrzędnych zero, zero. Tangens kąta ostrego M O N jest równy cztery trzecie, sześć dziesiątych, trzy czwarte albo osiem dziesiątych. Myślę, że tutaj w pierwszym kroku możemy sporządzić rysunek pomocniczy. Wykonanie takiego rysunku pomocniczego będzie polegało na tym, żeby narysować układ współrzędnych. Ja taki układ współrzędnych już tutaj zaimportowałam. No i w kolejnym kroku zaznaczymy te punkty, które tutaj mamy. Najpierw punkt M. Punkt M to jest punkt o współrzędnych sześć i zero, czyli to będzie punkt, który leży tutaj w tym miejscu. Następnie punkt N to jest punkt o współrzędnych sześć i osiem, czyli to będzie punkt, który będzie leżał tutaj w tym miejscu. No i punkt O to jest początek układu współrzędnych. Tutaj chodzi o kąt ostry M O N, czyli to jest ten kąt, który powstanie tutaj. Czyli dobrze jest teraz połączyć odcinkami na pewno punkt O i punkt N oraz punkt O i punkt M. Przy okazji też zmieniłam kolorystykę tych połączeń. No i kąt alfa, jeszcze raz sobie powiedzmy, o którym mowa jest w tym zadaniu, to jest dokładnie ten kąt tutaj w tym miejscu. Przy czym tutaj dla formalności sobie zapiszmy jeszcze, że kąt E M O N to jest dokładnie to samo, co kąt alfa. No i my tutaj w zadaniu właśnie szukamy tangensa kąta alfa. I tutaj musimy pamiętać o tym, co wynika z własności tangensów, że kiedy jedno ramię kąta pokrywa się z osią O X, a wierzchołek tego kąta leży w punkcie zero, zero, czyli w początku układu współrzędnych, a dwie rzeczy tutaj w tym przypadku mają miejsce, to w tego typu przypadku tangens kąta alfa to jest nic innego jak y nad x. Przy czym tutaj musimy pamiętać, że x i y to współrzędne dowolnego punktu, który leży na drugim ramieniu tego kąta. My tutaj mamy podane współrzędne punktu N i współrzędne punktu, no właśnie, ja myślę, że tutaj spokojnie współrzędne punktu N nam wystarczą. No i teraz możemy przyjąć za współrzędną x-ową liczbę sześć i za współrzędną y-ową równą osiem. Na tej podstawie zapiszmy tutaj, że tangens kąta alfa on jest równy osiem szóstek, przy czym ten ułamek możemy spokojnie skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez dwa, przez co uzyskujemy cztery trzecie. Więc tangens alfa równy cztery trzecie to jest odpowiedź ostateczna. Będzie to w tym przypadku odpowiedź A.